Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj opowiem Wam o dziadku. O dziadku, który dożył sędziwego wieku, bo osiągnął aż 100 lat. Niemniej jednak całe życie bardzo źle się odżywiał, bo wszystko jadł, wszystko i do tego jeszcze palił papierosy. I lubił sobie też golnąć kielicha. Mimo tego osiągnął ten sędziwy wiek. I dlaczego Wam o tym mówię? Dlatego, że taki argument spotykam bardzo, bardzo często. O tym dziadku słyszę, kiedy rozmawiam z kimś o zdrowym żywieniu, kiedy piszę, to też mam takie komentarze. No i właśnie ten dziadek tak się pojawia bardzo regularnie. I słuchajcie, na czym to wszystko polega? Ten dziadek rzeczywiście dożył 100 lat, ten symboliczny dziadek dożył 100 lat i rzeczywiście wszystko jadł. I czasami sobie tego kielicha walnął, a do tego jeszcze palił cygara. Dlaczego tak było? Dlatego, że po prostu ten dziadek nie żył w naszych czasach, w naszych potwornych, zatrutych czasach. Ten dziadek, który dożył 100 lat, słuchajcie, nie miał przed sobą na talerzu chleba z hipermarketu, który jest produktem z głębokiego mrożenia. Chleba, w którym jest wszystko, tylko nie to, co powinno być w prawdziwym chlebie, czyli zdrowa mąka, sól, zakwas i woda. I to jest wszystko. W dzisiejszym chlebie natomiast jest wszystko, tylko nie to. Począwszy od samej mąki, która jest mąką zmodyfikowaną, bo jeśli to jest pszenica, to to jest mąka po prostu straszna. Mąka, która jest mąka biała, która niszczy nasze komórki, która powoduje insulinoodporność, która jest bardzo, bardzo niezdrowa i która do tego wszystkiego jeszcze nie syci. Mało tego, jeszcze do tego wszystkiego ta mąka jest z pszenicy, czy tam z jakiegoś innego zboża, które jest potraktowane Roundupem, czyli środkiem owadobójczym. Dziadek nie znał tego, bo dziadek nie żył w epoce Roundupu i dziadek nie żył w epoce pszenicy modyfikowanej. Kiedy dziadek jadł chleb, to był to chleb nie z głębokiego mrożenia, produkt głębokiego mrożenia, jak to pięknie się dzisiaj mówi, tylko był to produkt chleb wyrabiany ręcznie przez piekarza. Słuchajcie, ja pamiętam jeszcze te czasy. Ja pamiętam te czasy, kiedy byłam dzieckiem i moi rodzice posyłali mnie do piekarni o 15 godzinie. Piekarz wystawiał chleby i wychodził ten piekarz i miał, słuchajcie, biały fartuch, białą taką fajną kucharską czapkę i on był ubrudzony mąką.
Bo on ten chleb sam piekł, sam go wyrabiał na stolnicy. Sam go wkładał do pieca, taką szuflą. I po prostu ten chleb tak pachniał, że zanim ja przyszłam do domu, to pół tego chleba już nie było. Zawsze tata był na mnie, pamiętam, bardzo, bardzo zły. Bo tak samo było, słuchajcie, z kiszoną kapustą. Dziadek jadł kiszoną kapustę bez octu, <clears throat> bez jakichś utleniaczy, bez konserwantów. Mnie jeszcze też tata wysyłał do sklepu, jak byłam też właśnie dzieckiem, wysyłał mnie do sklepu, do warzywniaka, nie do supermarketu, do warzywniaka i tam w tym warzywniaku pani nakładała mi do woreczka, ja przychodziłam z woreczkiem, nakładała mi do woreczka tę kapustę. I to była kapusta prawdziwa, ona była pyszna. Dziadek, który dożył 100 lat, słuchajcie, nie jadł kurczaka za 12 zł, który się rozpada w ustach i który nie buduje ani mięśni, ani żadnych porządnych tkanek, tylko jadł kurczaka prawdziwego jeszcze, takiego kurczaka, który dawał zdrowie to mięso. Ja osobiście nie jem mięsa, ale po prostu wiem, na czym polega ta różnica. To nie były bojlery takie jak dzisiaj, które się kupuje w takim i innym hipermarkecie i one po prostu <laughs> jak po pół godziny człowiek je zje, to już jest głodny. Bo wiem to po moim mężu, bo mój mąż takie rzeczy lubi jeść. Jemu to powiedział, nie robi żadnej różnicy. No ale dobrze. Dziadek, który dożył 100 lat, słuchajcie, nie używał proszków do prania, które były pełne, które są pełne ftalanów, które są jedną wielką tablicą Mendelejewa. Dziadek do prania używał szarego mydła. Kiedy babcia mu prała kalesony, to je myła w szarym, zdrowym mydle. Czy dzisiaj ktoś myje i pierze w szarym mydle? Ja piorę. Ja myję włosy w szarym mydle, słuchajcie, i płuczę później pokrzywą. Ja uważam, że mam bardzo porządnie zadbane włosy i mocne mam włosy. Nie używam żadnej chemii, ale to dzisiaj po prostu takie jest, to jest niemożliwe, bo dzisiaj prześcigają się wszyscy w tym, żeby mieć lepszy kosmetyk i tak od tej firmy, od tamtej firmy. No zaczynają się już, jest dużo kosmetyków naturalnych, no więc to po prostu już tak powoli, ale mimo wszystko. No więc w każdym razie dziadek miał ubrania, kalesony prane w szarym mydle, mył się też szarym mydłem, używał wody kolońskiej, która nie była syntetyczna, tam była zrobiona na spirytusie, jakieś zioła były, nie nakładał nic złego na skórę. Dzisiaj dziadek nie miał na przykład do prania takich, właśnie wrócę jeszcze do prania, tych proszków, które ja na przykład już dawno czegoś takiego nie używam, tych proszków, i szłam, kiedyś przechodziłam sobie tam drogą i wisiało pranie u kogoś w ogrodzie, a ja z tej drogi poczułam zapach tych proszków. Po prostu to było tak ohydne dla mnie. To sobie był taki smród, mówię wam, że nie dziwię się, że ludzie chorują, bo to, co bierzesz w siebie, to jest tak samo jak to, co nakładasz na siebie. Skóra jest największym naszym organem. No więc dziadek tego nie robił. Dziadek, słuchajcie, dziadek miał czystą wodę. Ta woda nie była zatruta. Nie była zatruta, woda była czysta. On mógł sobie pić wodę po prostu ze studni albo czy z kranu, a jeszcze nie było fluoru, nie było ołowiu takiego, nie było tego wszystkiego. Nie było tych metali ciężkich. Dziadek nie pił wody z plastikowych butelek, ani jakichś soków pełnych cukru i soli. Dziadek pił z butelek szklanych. Jeżeli kupował sobie, to kupował sobie w butelce szklanej. I to jeszcze ja pamiętam te czasy, jak byłam dzieckiem, że była woda po prostu w szklanych butelkach. I to było normalne, nie było plastiku. Nie było plastiku, tak jak dzisiaj. Dziadkowi babcia do pracy nie wkładała, słuchajcie, jedzenia, sznytek do plastikowego pojemnika pełnego ftalanów. Babcia wkładała dziadkowi do pracy sznytki, zawijała mu w papier, w szary papier. Tak jak było szary, to był szary papier. Dziadek nie pił mleka, które jest, pasteryzowane, mleko, które stoi miesiącami. Takie mleko, dziadek pił mleko prawdziwe. Dziadek, który dożył 100 lat, wystawiał sobie, to jeszcze pamiętam, jak ja byłam mała, to wystawialiśmy butelki i na drugi dzień rano mleczarz roznosił w szklanych butelkach. Ludzie, gdzie to dzisiaj do pomyślenia? Dzisiaj kupuję to coś, co jest w kartoniku, w sklepie, to nie jest mleko. Ja pamiętam kiedyś mój tata umiał wszystko, słuchajcie, był taki wspaniały. I jak byłam mała, to robił ser smażony, bo ja jestem poznanianką i naszą tradycyjnym serem w Poznaniu jest ser smażony. I ten ser smażony mój tata robił z mleka. Z mleka. I to mleko po prostu, to sobie przeczytajcie w internecie, ja nie będę wam mówić, jak ten ser się robi, ale mówię wam, że z takiego mleka, które jest dzisiaj w sklepie, tego sera nie zrobicie nigdy. Dlaczego? Dlatego, że to mleko nie skwaśnieje, z tego mleka nie zrobi się... On robił to, znaczy... Sorry, pomyliłam się. Z mleka to był robiony ten ser. Dobra, ale najpierw, żeby był ser smażony, to musiał być twaróg. Przepraszam, pomyliłam się. Ale twaróg był z mleka, także tak czy owak to robiło się to z mleka. I po prostu ten twaróg, mój tata kupował twaróg prawdziwy i robił z tego ten ser po prostu tak kwaśniał, kiśniał, tak kisł i pleśniał. I to potem dodawał jajko, kminek.
I w ten sposób, i to tak w domu się roznosił po kilku dniach ten zapach, bo tata przykrywał talerzem takim tym na zupę i robił to i później robił na patelni tak i dodawał masła, prawdziwego jeszcze masła, słuchajcie, i kminku, i soli, jakie to było dobre. I to właśnie jadłam z takim prawdziwym chlebem z piekarni i na to był kopereczek. A dzisiaj, ja kiedyś chciałam, ja już nie jem serów, też właśnie nie jem serów, nie jem mięsa, to jest już inna sprawa, ale chciałam zrobić tak na próbę i dla męża i po prostu spróbować, czy wyszedłby mi taki ser smażony. I kupiłam taki twaróg w sklepie, w supermarkecie i próbowałam zrobić, słuchajcie, nic się nie zrobiło, po prostu nic. Ten ser stał i stał i tylko po prostu zaczął tak, taki dziwny się zrobił, po prostu ohydny. On nie zrobił się tak, jak powinien być. Po prostu tak nie skiśniał, tak nie spleśniał, nic, tylko takie grudki pozostały, w ogóle się nie roztopił, coś ohydnego, także takie dzisiaj to jedzenie jest. To nie jest jedzenie, ja bym powiedziała, to jest trucizna o przedłużonym działaniu. 95% tego, co się kupuje w hipermarketach. Dziadek, teraz wróćmy do dziadka, a dziadek po prostu sobie robił, dziadek jeśli miał szczęście czy nieszczęście, zależy jak na to się patrzy, ale jeżeli był poznaniakiem, no to mieszkał sobie w tym pięknym mieście Poznań, to dziadek robił taki ser właśnie z twarogu i ten ser mu wychodził i siadł. I w Poznaniu po prostu bardzo to ludzie lubili i jedli, a dzisiaj taki ser można kupić, ale kupić tylko, bo tak się nie zrobi. To oni to robią maszynowo, także to nawet już też nie jest wcale, bo jak kiedyś sobie spróbowałam, to jest ohydne po prostu. Kiedyś dziadek jadł prawdziwy twaróg z prawdziwego mleka. A w Poznaniu właśnie, jak tak wrócę do Poznania, w Poznaniu to się nazywał gzik. Gzik, tak się fajnie tak jadło i z cebulką, i z pieprzem, i z solą, no super było na ten chlebek i masło. Dziadek, żeby zjeść zdrowe warzywo, wystarczyły mu dwie marchewki albo jedna. A dzisiaj, żeby zjeść, żeby zapewnić sobie witaminy z marchewki, musiałby tych marchewek chyba zjeść 30. Dlaczego? Bo gleba, marchewka nie wyrośnie tam, gdzie nie ma żadnych minerałów. A minerałów nie ma w glebie, która jest potraktowana Roundupem. Tego dziadek nie miał. Dziadek po prostu dlatego właśnie dziadek był zdrowy. Słuchajcie. I dziadek, mimo tego, że sobie palił te cygara, czy tam papierosy, to mógł żyć właśnie 100 lat. Dziadek też nie wszystko. Dziadek dużo się ruszał. Dziadek nie siedział przed telewizorem. Dziadek nie siedział przed komputerem. Dziadek chodził. Chodził. Dziadek dużo chodził.
Jeżeli coś było do zrobienia w ogrodzie, dziadek robił. Dziadek szedł do sklepu pieszo, dziadek lubił jeździć rowerem. Dziadek nie wysiadywał w samochodzie. Nie było dla dziadka przygodą przejście z supermarketu do auta przez parking z koszyczkiem, w którym białe chlebki są, tylko dziadek po prostu jechał sobie rowerem. I dlatego właśnie, kochani, ten dziadek dożył 100 lat. I nigdy tego argumentu nie można stosować, właśnie o którym wspomniałam na początku. Rozłożyłam go tak na czynniki pierwsze, bo po prostu dziadek w dzisiejszych czasach taki dziadek by nie został stulatkiem, bo dziadek byłby gruby, a dziadek tamtejszy był szczupły. Był szczupły. Słuchajcie, znam taką panią, która już jest bardzo, bardzo grubo, po 90. Jest szczuplutka, ja z nią bardzo często rozmawiam, ma niesłychanie sprawny umysł, w ogóle ma wszystkie prawie zęby, dwóch zębów tylko nie ma. I jest szczupła, chodzi sobie na grzyby, zbiera jagody, naprawdę jest sprawna. Natomiast jej syn jest schorowany. Jej syn jest schorowany, mimo że jest o wiele, to jest jej najmłodszy syn, mimo że jest o wiele młodszy, ale jest schorowany, bo jak mi powiedziała ta pani, mój syn zawsze lubił jeść cukier, on się mało ruszał, a ja mówi, całe życie dużo się ruszałam, jadłam mleko, jadłam sery, jadłam jajka od swoich kur, miałam swoje mleko, swoją krowę, miałam swoje warzywa i bardzo dużo się ruszałam, nie siedziałam nigdy w domu. I to właśnie, i dlatego ta pani jest już tak długowieczna, ma tyle lat i życzę jej jak najbardziej, żeby została <clears throat> stulatką, bo bardzo ją lubię. Nie wiem, ona mnie nie będzie tu oglądać, ale bardzo ją lubię, pozdrawiam ją. To już jest druga taka pani, którą w swoim życiu poznałam, która jest taka długowieczna. Znałam jeszcze jedną panią, którą też bardzo, bardzo lubiłam. Niemniej ona jednak zmarła prawie mając 100 lat, ale ona była, że tak powiem, na krótkiej smyczy Big Pharmy, ona brała wciąż leki. Także widzicie, i była tęga, miała tam chore stawy, no żyła, ale po prostu już tak się mało ruszała. Co to za życie w ogóle, to taka wegetacja. Natomiast właśnie ta pani, o której wcześniej wspomniałam, ja jej zapytałam, czy brała jakieś leki, ona mówi, nie, mówi, nigdy w życiu żadnych leków nie brałam, nawet nie brałam aspiryny. Widzicie? Dlatego dziadek Właśnie i ta babcia, oni mogli żyć, czy mogą, właśnie mogą żyć 100 lat, bo mieli dobrą podbudowę, dobrą bazę, a my tego nie mamy. Dzisiejsze pokolenie dzieci nie dożyje wieku emerytalnego. Po raz pierwszy w historii po wojnie pokolenie Polaków po prostu jest największa depopulacja teraz. W roku 17 i 18 najwięcej Polaków wymarło po wojnie, wiecie? I po raz pierwszy, i też po raz pierwszy choroby nowotworowe, śmierć z powodu chorób nowotworowych przewyższyła liczbę zgonów z powodu chorób sercowych. I te nowotwory właśnie są efektem takiego życia. A jeszcze Wam, takiego życia, jakie dzisiaj jest. A jeszcze, co mi się przypomniało, jeszcze Wam powiem, ten dziadek nie żył w takim strasznym stresie. On miał ciężko, owszem, nawet była wojna, no wiadomo, to było straszne. Niemniej nie było tego stresu, jaki jest dzisiaj. Tego stresu, który jest pędem, takim wyścigiem szczurów. Po prostu pędem, ciągłym pędem od rana do wieczora, żeby ciągle coś więcej osiągnąć, jeszcze więcej pokazać, jeszcze więcej zrobić i być lepszym wciąż i wciąż i wciąż, robić coś więcej i więcej, spieszyć się, spieszyć się i z tego wywodzi się ten stres oksydacyjny, który powoduje, że komórki się mutują, stają się rakowe i dlatego właśnie ludzie no, umierają. A dziadek, który dożył 100 lat i wszystko jadł, nie miał tego stresu. Dobra, kochani, to sobie tak pogadaliśmy dzisiaj. Bardzo byłabym ciekawa, zapraszam Was do dyskusji, co na ten temat sądzicie. Może tam bardzo chętnie posłuchałabym Waszych uwag. Na razie żegnam się, do widzenia, proszę o subskrypcję, o lajki. No i na razie, pa!